Era wielkich biur dobiegła końca. Kiedyś, żeby zbudować dużą firmę usługową, potrzebowałeś mieć wielkie biuro, wielkie zespoły i logo i stronę www za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dzisiaj wystarczy prosta, jasna, skalowalna oferta, community, czyli społeczność ludzi, którzy ma określony problem, a ty ten problem jesteś w stanie rozwiązać i jesteś w stanie rozwiązywać ich mniejsze, większe i średnie problemy, więc widzą w tobie go-to eksperta, widzą w tobie markę, która realnie jest w stanie im pomóc i z którą chcą współpracować. I ostatnie, narzędzia, czyli narzędzia do automatyzacji, narzędzia do tworzenia reklam, umiejętności obsługiwania tych wszystkich narzędzi po to, aby tym klientom dostarczać jakość i tak naprawdę, żeby zbudować taką firmę w dzisiejszych czasach, nie potrzebujesz wielkiego zespołu. Potrzebujesz siebie, potrzebujesz trochę wiedzy i potrzebujesz, tak, jeżeli chcesz mocniej wyskalować, małe, proste, skalowalne zespoły, czyli kilku fajnych specjalistów, wokół których obudowujesz tą firmę i to w zupełności wystarczy, żeby w dzisiejszych czasach konkurować z naprawdę dużymi graczami. I dokładnie dla takich osób stworzyłem The Club, czyli miejsce, w którym pokazuję, jak zbudować taką firmę, jak zbudować prostą, skalowalną, zdalną firmę usługową, która jest tak naprawdę twoim lifestyle biznesem, który możesz prowadzić z każdego miejsca na świecie i która może generować wyniki jak naprawdę duża, skalowalna marka. Więc zapraszam Cię na krótką oprowadzajkę, w której pokażę Ci, jak wygląda community od środka. Całość community została stworzona w taki sposób, aby każdego nowego członka prowadzić za rękę, aby nie było takiej sytuacji, że ktoś dołącza i ląduje w takiej typowej bibliotece narzędzi, kursów i tutoriali, bo nie o to chodzi. Jakby współczynnik zakończeń kursów na rynku, jeżeli sobie przeczytasz jakieś raporty, to jest tam między 5 a 10%, czyli ludzie kupują czy wchodzą w jakieś kursy i niewiele z nich wynika. Ja chciałem uniknąć tej sytuacji i postawić na zupełnie inny model. Na model, w którym masz tak naprawdę takie side questy, potraktować to trochę jak grę, że wchodzisz, tu masz moduł pod tytułem, nie wiem, automatyzację, naucz się automatyzacji. Masz sekcję pod tytułem sprzedaż i oferta, naucz się tworzyć dobre oferty, naucz się sprzedawać. I mamy sekcję pod tytułem Zacznij tutaj, w której właśnie tłumaczę to, co widzisz teraz na filmiku, więc bardzo szybko zrozumiesz, jak się poruszać po całej przestrzeni. Mamy sekcję Przedstaw się, ponieważ bardzo mocno stawiamy na to, aby zapoznawać się z innymi członkami, aby poznawać swoich być może klientów, być może partnerów biznesowych. Już niejednokrotnie dochodziło do sytuacji, w której okazywało się, że jakiś członek z drugim członkiem skumplowali się, zaczęli realizować jakieś fajne zlecenia wspólne, czy ktoś potrzebował usług jakiegoś jednego z członków naszej społeczności. Mamy sekcję forum ogólne, w której możesz zadawać takie codzienne pytania, albo na przykład strefę feedbacku. Strefa feedbacku służy do tego, aby Jeżeli na przykład tworzysz swoją jakąś kampanię reklamową, masz pomysł na biznes albo chcesz przetestować jakieś narzędzie SaaS-owe, które zbudowałeś, to tutaj możesz to wrzucić i my jesteśmy od tego, żeby to przejrzeć, zobaczyć, dać Ci swój feedback, pomóc Ci to wyciągnąć jak najlepszą jakość. Mamy bardzo mocny zespół takich, czy to ja, czy moi współpracownicy, czy nawet użytkownicy, członkowie społeczności, którzy są naprawdę bardzo mocni w wielu branżach, czy to w marketingu, czy w sprzedaży, czy w automatyzacjach, więc z dużym prawdopodobieństwem damy Ci bardzo wartościowy feedback. I bardzo zachęcam do tego, aby właśnie wchodzić w takie interakcje, czy z nami, czy z innymi użytkownikami. A jeżeli chodzi o samą część edukacyjną, to mamy dwie główne sekcje. Mamy mini kursy i przewodniki, czyli miejsce, w którym regularnie wrzucam jakieś tutoriale czy kursy typu jak stworzyć swój biznesplan, jak sprawdzić, czy twój pomysł na biznes ma sens, na jakie wskaźniki zwracać uwagę, jak na przykład sobie, jak pisać wiadomości DM czy maile do klientów B2B, jak wyceniać swoje produkty, więc staram się rozwiązywać takie właśnie problemy, powiedzmy, dnia codziennego, które dotyczą tej naszej głównej usługi, czy naszego głównego produktu, czy całej firmy. Więc to są te części takie, powiedzmy, mini kursy i przewodniki, które pozwalają Ci szybko dostawać te quick winy. A do tego mamy część główną. Ta część główna, ona jest bardzo rozbudowana, której corem, takim głównym modułem jest moduł przedsiębiorcy jutra. I tutaj tak naprawdę masz całe know-how potrzebne do tego, żeby zbudować taką firmę jak moja. Czyli skopiować sobie mój model i zbudować prostą, skalowalną firmę usługową, która skupia się wokół budowania dużej społeczności, wokół rozwiązywania problemów tej społeczności i wokół dostarczania jak najlepszego customer experience. Czyli wejdziesz do tego jak do gry. Masz 6 modułów, gdzie masz intro, w którym tłumaczę, jak zacząć, jak się poruszać, a potem zaczynasz budować. Wchodzisz w strategię, tu nie masz jednego filmiku, tu masz cały moduł. Masz 7 głównych lekcji, gdzie każda lekcja to jest fajna, wizualna, fajna, technicznie opisana lekcja, w której poznasz i teorię, i praktykę. Chcesz zbudować archetyp marki, czyli to, w jaki sposób ludzie mają cię postrzegać? Bardzo proszę, dostaniesz teorię pod tytułem, jakie są w ogóle archetypy marki, który co oznacza, który kiedy warto wykorzystać, a na samym końcu masz praktykę, masz zadanie dla ciebie. Okej, nauczyłeś się teorii, pokazałem ci to, to działaj, rób to. Nie chcę cię zostawiać tak, jak to się robi w typowym kursie, gdzie rzucę ci jakąś lekcję, ty może ją obejrzysz i nic z tym nie zrobisz. Nie. Tu masz teorię, praktykę, teorię, praktykę. Do tego wszystkiego każdy moduł ma po swoje podsumowanie, czyli każdy moduł ma ci dać realny, namacalny efekt. Masz wiedzieć, kto jest twoją grupą docelową, jaki rozwiązujesz problem, jaki model wybrałeś, jak ma wyglądać twoja struktura. Masz sobie to opisać i to pozwoli ci tak naprawdę rzeczywiście budować ten biznes i rzeczywiście robić coś więcej niż tylko oglądać i gdzieś tam sobie teoretyzować. Tutaj przechodząc krok po kroku, moduł po module, zbudujesz ten biznes naprawdę.
I wracając, mamy kolejne moduły pod tytułem jak stworzyć ofertę, jak się nauczyć sprzedaży, jak robić reklamy, żebyś nie musiał korzystać z agencji, nauczysz się to robić samodzielnie, jak robić newslettery, czy jak prowadzić swoje zdalne biuro w takim typowym lifestyle biznesie. I na koniec mamy też sekcję pod tytułem AI Power Service Company, czyli tutaj wrzucam pełne, duże kursy, nie wiem, ten trwa prawie godzinę, w którym pokazuję, jak stworzyć cały system w ManyChacie do tego, aby on sprzedawał Ci 24 godziny na dobę. Jest cały kurs na temat korzystania z jednego z topowych narzędzi do pozyskiwania klientów B2B, w którym docierasz do konkretnych firm, w którym wysyłasz masowe, skustomizowane wiadomości, gdzie możesz docierać do osób decyzyjnych w konkretnych firmach i cały czas na bieżąco dodaję kolejne i kolejne kursy po to, aby zawsze być na bieżąco, abyś nie musiał szukać na YouTubie czy w internecie czy obserwować tysiąca różnych kont, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje na świecie. Tutaj masz cały czas krok, a nawet kilka kroków przed swoją konkurencją narzędzia, z których korzystają najlepsi. Także to wszystko, nie będę dłużej przedłużał. Jeżeli Ci się podoba, to serdecznie zapraszam Cię do naszego community i mam nadzieję do zobaczenia po drugiej stronie społeczności.